Siema ludzie, z tej strony adwisd. Witam was w moim nowym odcineczku. Jesteśmy dzisiaj w moim garażu. I jesteśmy tutaj z powodu, że kupiłem nowego bajka. Siu. Wiem, że btwin, wiem, że gówno, ale będzie projekt i to niezły, bo będzie zamiast btwin będzie A"twin. No i będzie nieźle.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.
No jak widzicie, btwin cały rozwalony, amor nieszczelny, wszystko porysowane,
Working hella hard till they gonna go far, man. Gonna be a star, man.
pedała nie ma, luzy na saporcie są, powyginane te. Ale to się zrobi spokojnie, Maniek, spokojnie to się zrobi. No tak więc będzie projekt A"twin, będą nowe filmiki, oczekujcie i tyle.
Live lavishly, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending.
Dobra ludzie, czas na małego update'a. Jak widzicie, rower już jest powoli składany. Siodełeczko oczywiście na dirtowo, bo stunt nie istnieje, wiadomo. Support jest tak rozwalony, ale do serwisu pierwszego lepszego dojadę. Koło. Koło to w sumie sami zobaczcie. <laughs> Koło piękniusie, maśniutkie. <laughs> Dobrze, że chociaż jedną część mi się bezproblemowo udało naprawić, a ta część to jest właśnie ta część. Razem z pedałem, bo pedała nie było, jak pamiętacie. No. Za chwilkę będę łańcuch zakładał i zobaczymy, czy to ma sens działać.